Drogi Trygonie Ognia, w ten weekend znajdujemy się pod wpływem energii Księżyca w pełni i mam dla Was po karcie. Drogi Baranku, możesz być w energii piątki kielichów. Oczywiście, jeśli Cię ta energia nie dotyczy, to nie dopisujemy sobie, nie wymyślamy, tylko idziemy dalej. Szukamy na przykład kart dla swoich ascendentów. Piątka pucharów nam mówi o tym, że płaczemy nad czymś, co jest nieuniknione albo co się wydarzyć musiało. Zamiast dostrzec to, co mamy i zrozumieć, że te zmiany były pewnie po coś nam potrzebne. Jeśli chodzi o Ciebie, drogi lwie, pośrodku karta króla buław, no najfajniejsza, najdojrzalsza, najpiękniejsza energia buławowa, czyli właśnie idealna dla Twojego żywiołu ognia. To jest osoba, która mądrze wyznacza granice z innymi ludźmi, która nie potrzebuje broni, no chyba że ten lew może być ewentualnie bronią, która jest bliska dla bliskich, która kocha w sposób dojrzały. No bardzo fajna energia. A jeśli chodzi o trzecią kartę, ona jest dla strzelczyków, jest to arcykapłan. Pamiętajmy też, że karta może reprezentować albo Twoją energię, albo energię Twojej osoby. Więc albo Ty, droga strzelczyczko, albo strzelczyku, albo Twoja osoba macie takie zamiary niematrymonialne w ten weekend, tylko bardziej dojrzałe, bardziej skupione na wnętrzu. Kochacie w taki sposób, chcecie być blisko z drugim człowiekiem, chcecie coś z drugim człowiekiem dzielić, niekoniecznie tylko fizyczność. Drogi Trygonie Ognia, dobrego weekendu Wam życzę.